W dniu wczorajszym ekipa remontująca widoczny kościół za mną stwierdziła, znalazła w ścianach podejrzane elementy. Została powiadomiona policja, przyjechali saperzy i stwierdzili, że są to pociski z pierwszej lub drugiej wojny światowej. Podejrzany był jeden pocisk, który wystawał z kościoła, a jego główna część, zapalnik, wystawał w części modlitewnej. Poproszono nas o pomoc, z tego względu, że mamy urządzenia do prześwietlania i w dniu dzisiejszym od godziny 9 razem z grupą rozminowania saperów z Kazunia do tej pory wydobyliśmy 17 elementów pozostałych z I wojny światowej, w tym 3 pociski uzbrojone, dwie 150 i jedna 120 mm. Do tej pory przeleżało to w tym murze ponad 80 lat, nie stwarzało żadnego bezpieczeństwa. Natomiast no tutaj, co usłyszeliśmy od kierownika remontów, pracownicy jego chcieli te pociski ciąć diaksem. No, mogłoby dojść do tragedii. Ciąć te uzbrojone mogłoby dojść do detonacji i pracownicy mogliby ponieść śmierć. Jest to dla nas nowum, bo 20 lat tym się zajmuję i nie spotkałem się z taką sytuacją, żeby w kościele, w środku i na zewnątrz były umieszczone czy to łuski, czy pociski. Patrol rozminowania wojskowego z Kazunia zabierze je na poligon i w dniu jutrzejszym te pociski zostaną zdetonowane. Natomiast no tutaj jest niemiła wiadomość dla mieszkańców. Kościół na razie zostanie zamknięty z tego względu, że są jeszcze pociski w środku. 8 sztuk i 7 na zewnątrz. Uniemożliwia nam to brak rusztowania, żeby dostać się do tych pocisków. Na dzień dzisiejszy trudno powiedzieć. Wystają w kościele, widać przynajmniej 3 pociski z zapalnikami.
Podjęte zostały prace przy elewacji kościoła. Te wystające łuski, nie było wiadomo, czy to są niewybuchy, niewypały, siedzą już kilkadziesiąt lat. Niektóre są z I wojny światowej, niektóre pewnie z okresu II wojny światowej. Pociski te prawdopodobnie zostały zamontowane jako pamiątka wojny po I wojnie, może po II wojnie światowej, tak jak to jest w kronikach zanotowane przez księdza proboszcza Leona Gościckiego. Wszyscy moi poprzednicy, jak również mieszkańcy, myśleli, że to są łuski. W ubiegłym roku nawet konsultowałem się z policjantem, z kolegą, no i doszliśmy do wniosku, że trzeba wezwać saperów, tym bardziej, że trwają prace przy elewacjach. Niektórzy byli za tym, żeby to zostawić jako pamiątkę. Stwierdziłem, że jeśli to są łuski, to niech to zbadają saperzy, a jako pamiątkę, wątpliwa to pamiątka, poza tym, gdy będzie nowa elewacja, będą powstawały zacieki, gdyby deszcz padał na zardzewiałe części wystających tych nabojów. Jak się okazało dzisiaj, zresztą chyba rozmawialiście z saperami, z policją, z Wydziału Antyterrorystycznego, że są to niestety niewybuchy. I to byłaby duża siła rażenia, 150 i mniejsze. To gdyby tak to przełożyć obrazowo, z pół Goworowa pewnie by zmiotło.
Dowiedzieliśmy się o tym zdarzeniu w dniu wczorajszym, że patrol minersko-saperski odebrał z rejonu kościoła w Goworowie elementy niewybuchów. Były to puste łuski, natomiast wiedząc o tym, że Istnieje jeszcze szereg tego typu elementów w budynku kościoła. Postanowiliśmy to miejsce zabezpieczyć policyjnie, żeby odizolować ludzi od potencjalnego zagrożenia do chwili usunięcia ich przez saperów.
Znaczy, nie czułam się zagrożona. Znaczy, tu są osoby, nasi sąsiedzi, no nawet i ksiądz proboszcz, który nad wszystkim czuwa. I to właśnie tylko dzięki jego czujności coś tam się dzieje. Przecież przez tyle lat ja jestem tutaj, prowadzę aptekę ile? 19 lat. Były różne osoby i się nigdy tym nie interesowały. Także ja mam pełne poczucie bezpieczeństwa.
No dzisiaj mówiła taka babcia 90 lat, że tu podczas wojny tam były miny podsadzone, że Niemcy chcieli to wysadzić, ale proboszcz uratował tą sytuację i został ten kościół, bo im przeszkadzał wieże im przeszkadzały do zwiedzania obiektu.
Ja to słyszałem, bo był tu proboszcz Gościcki podczas okupacji i do 46 roku on był, ten ksiądz. I zaminowali ten kościół, co ja wiedziałem od moich ojców, to, że ksiądz im dał łapówkę, no i oni zostawili te miny i poszli, bo frontem tutaj ruskie wojska nacierały, to się boili, że tu coś się, żeby ich nie złapali Rosjanie. I uciekli, a miny zostały. Dzisiaj widocznie wykryli tam coś pod tym względem.